Witam widzowie, dzisiaj tylko pokażę wam, jak robi się folder. Ok, folder się robi, to jest podstawa. Ok, włączacie ten komputer. Macie tutaj, gdzie to jest? Miałeś tu być. Widzowie, to znajdę, to znajdę. Dysk lokalny. A, włączacie dysk lokalny. Albo nie wiem, macie, nie wiem, nowy. Ja mam takie dwa dyski. Włączacie to? Nowy folder. Ja ten folder nazwę gry. Mam games. A, to chciałem zrobić model FNF. Usunę to. No widzowie. No i tak już zrobiłem folder. Cześć!